Serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. Zapraszamy na galę Gminy Przyszłości, a ta już w poniedziałek. Zajrzymy też do szpitala, gdzie trwa przebudowa budynku pod potrzeby tomografu. Zapowiemy również ważny mecz krośnieńskich siatkarzy. W piątek imieniny obchodzą Bertrada i Szymon, w sobotę Ireneusz i Maria, a w niedzielę Larysa i Teodor. W sobotę słońce wzejdzie o godzinie piątej pięćdziesiąt trzy, a zajdzie o osiemnastej dwadzieścia jeden. Pięć lat przerwy i wielki powrót. W najbliższy poniedziałek wraca Gmina Przyszłości. Spotkanie z mieszkańcami, podczas którego podsumowane zostaną ostatnie lata w gminie Krosno Odrzańskie. Padną odpowiedzi na pytania. Co udało się w tym czasie wykonać? Jakie inwestycje mają zostać przeprowadzone w następnych latach? Co mieszkańcy myślą o działaniach podejmowanych przez samorząd? Podczas poniedziałkowego spotkania mieszkańcy będą mogli podzielić się swoją opinią o wykonanych inwestycjach i wybrać kierunek rozwoju gminy.
Dla nas Gmina Przyszłości to zawsze jest niesamowita okazja do tego, by poznać zdanie mieszkańców na temat naszej pracy, ale też działalności samorządu krośnieńskiego. W tym roku będzie można zagłosować na dwie kategorie zadań. Po pierwsze, zapytamy mieszkańców o to, jakie ich zdaniem inwestycje były hitem minionej dekady. Po drugie, mieszkańcy będą mogli nam wskazać trzy priorytetowe zadania, na które w pierwszej kolejności będziemy chcieli pozyskać środki unijne. Wiemy doskonale, że to, co robimy, to robimy dla mieszkańców, więc nie wyobrażam sobie sytuacji, w której mamy decydować o kierunkach rozwoju gminy, nie pytając ich o to zdanie.
W jaki sposób będzie można zagłosować? Informujemy krok po kroku.
Przy wejściu każdy z uczestników spotkania otrzyma dwie pocztówki wraz z długopisem. Na tych pocztówkach, na każdej z nich zaznaczy po trzy zadania, które jego zdaniem warte są uwagi. Na koniec spotkania w drugiej części hali przygotowane będzie dziesięć stoisk do głosowania. Będą gotowe specjalne urny i po wrzuceniu tych pocztówek do urny z zagło-, z zaznaczonymi zadaniami Mieszkańcy otrzymają kubek promocyjny.
Głosy będą liczone bezpośrednio po spotkaniu. Wyniki z głosowania zostaną opublikowane już we wtorek. Każdy będzie mógł znaleźć je także w nowym wydaniu samorządowego wydawnictwa Most, który jeszcze przed świętami pojawi się u każdego z mieszkańców. O wynikach będzie można także dowiedzieć się na antenie krośnieńskich wydarzeń. To już za tydzień. Warto podkreślić, że mieszkańcy z gali Gminy Przyszłości wyjdą z prezentami.
Dzięki temu, że na organizację tego spotkania udało się pozyskać środki zewnętrzne, jesteśmy w stanie zapewnić mieszkańcom nieco niespodzianek. I tak każdy, kto weźmie udział w głosowaniu, otrzyma taki oto piękny kubek promocyjny z limitowanej serii. Takich jeszcze nie mieliśmy, więc mam nadzieję, że się mieszkańcom spodoba zarówno kubek, jak i kawa czy herbata, którą będzie z niego spo-, będą z niego spożywać, będzie smakowała wyśmienicie. Natomiast w trakcie gali zapowiemy również drugi festiwal polskich win musujących i dzięki współpracy nawiązanej z Klubem Pięciu, organizatorami festiwalu Muśnięci, którzy zdecydowali się ufundować nam szampana, a właściwie wino musujące z lokalnych winnic, mieszkańcy będą mogli spróbować tego wybornego trunku. Także serdecznie zapraszam, dla każdego zarówno kubek, jak i lampka wina musującego z krośnieńskich winnic.
Przypomnijmy, spotkanie Gmina Przyszłości w najbliższy poniedziałek o godzinie osiemnastej w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego trzy w Krośnie Odrzańskim. Nieco wcześniej, bo o godzinie siedemnastej trzydzieści wernisaż prac dzieci pod tytułem Gmina Przyszłości. Jesteście ciekawi, jak wygląda Gmina Przyszłości oczami dzieci? Serdecznie zapraszamy. Część szpitala powiatowego oficjalnie stała się placem budowy. Trwają tutaj dwa duże projekty, jeden związany z tomografem, a drugi z termomodernizacją. To między innymi wykonanie nowych izolacji przeciwwilgociowych, wymiana pokrycia dachowego i orynnowania, wymiana stolarki drzwiowej i okiennej, wykonanie wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła, a także wymiana źródeł światła na energooszczędne światła L E D.
Przy dzisiejszych cenach energii elektrycznej i gazu inwestycja właśnie w takie ekorozwiązania jest pożądana. Po pierwsze obniży koszty funkcjonowania szpitala, co oczywiście pozwoli na to, żeby te środki zaoszczędzone przenieść na inne obszary potrzeb naszej placówki.
Niedawno byliśmy w Gubinie, sprawdzając, jak wygląda tamtejszy nowy oddział rehabilitacji. Teraz szpital idzie krok dalej. Coś, na co pacjenci czekają od lat, czyli tomograf, jest bliżej niż kiedykolwiek. Plac budowy został przekazany, trwa rozbudowa zakładu diagnostyki obrazowej, czyli miejsca, gdzie stanie tomograf, a szpital tym samym rozpocznie swoją nową erę w diagnostyce.
My tego urządzenia nie mieliśmy, nasi pacjenci byli wożeni do Świebodzina, do Zielonej Góry, natomiast już jesienią zacznie funkcjonować, skończy się wożenie pacjentów po innych placówkach, będziemy to mieli wszystko na miejscu i każdy będzie mógł tutaj na miejscu w naszym powiecie skorzystać z dobrze wyposażonego zakładu diagnostyki obrazowej.
Rozbudowa zakładu R T G kosztuje ponad dwa i pół miliona złotych. Tomograf dwa miliony. Budowa drogi wewnętrznej wraz z infrastrukturą komunikacyjną to prawie czterysta tysięcy złotych. Zgodnie z planem tomograf zacznie pracować pod koniec bieżącego roku. Problem bezdomnych zwierząt w Polsce być może nie jest tak zauważalny jak w innych częściach świata, gdzie bezpańskie psy czy koty stadami wręcz biegają po ulicach, ale istnieje. Radni i Urząd Miasta starają się jednak z tym problemem walczyć, wprowadzając między innymi takie programy jak Program Opieki nad Zwierzętami Bezdomnymi oraz Zapobiegania Bezdomności Zwierząt na terenie gminy Krosno Odrzańskie.
Rada Miejska do trzydziestego pierwszego marca każdego roku musi taki program uchwalić.
Uchwała daje szersze pole manewru, istnieje w niej także zapis o elektronicznym znakowaniu psów i kotów, których właściciele zamieszkują na terenie gminy Krosno Odrzańskie oraz bezdomnych zwierząt z terenu gminy. I to bezpłatnie.
Będzie można bezpłatnie zaczipować psy i koty. To jest bardzo, bardzo, proszę Państwa, ważna rzecz, dlatego że w czasie różnych sytuacji, jak zwierzę zginie gdzieś, no, coś się stanie takiego złego, zawsze te, tego kotka będzie można odnaleźć.
Właściciele kotów będą mogli skorzystać z dofinansowania w wysokości pięćdziesięciu procent kosztów sterylizacji samic kotów w liczbie maksymalnie jednego zwierzęcia rocznie. Na realizację programu w roku bieżącym planuje się przeznaczyć kwotę ponad stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zapowiada się jeszcze bardziej przełomowy dla rozwoju cmentarza komunalnego w Krośnie Odrzańskim. Powiększanie cmentarza to jedno, w planach jest znacznie więcej, w tym między innymi kolumbarium, czyli miejsca na urny.
Jest już podpisana umowa z projektantem, który w tej chwili realizuje projekt budowy takiego kolumbarium.
Tak to ma wyglądać zgodnie z wizualizacją. Takich obiektów będzie kilkanaście.
Projekt będzie na, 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 na cały ten obszar, który znajduje się przy domu pogrzebowym.
Pierwszy segment ma powstać już w tym roku. Jeżeli będzie duże zapotrzebowanie, to będzie budowa kolejnych. W dalszym ciągu na cmentarzu komunalnym prowadzone są prace mające na celu poprawę estetyki i funkcjonowania. Budowa alei, rozprowadzanie ujęć wody, a zwłaszcza przygotowanie terenu pod nowe sektory.
Rocznie potrzebujemy w Krośnie około trzystu do trzystu pięćdziesięciu miejsc grzebalnych.
I teren, który mamy w granicach cmentarza, częściowo już jest przygotowany, ale będziemy starali się przygotować następne jeszcze miejsca. To jest teren w tylnej części cmentarza.
Zakłada się, że nowe pięćset miejsc starczy na okres do dwóch lat. Dlatego właśnie między innymi w planie jest wspomniana rozbudowa kolumbarium. Dodajmy, że w ramach inwestycji z środków własnych na poziomie stu tysięcy złotych planowana jest modernizacja kotłowni w budynku Z G K M-u, a także instalacja systemu alarmu na cmentarzu komunalnym. W połowie marca powróciły darmowe kursy autobusowe komunikujące Krosno Odrzańskie ze stacją kolejową w Radnicy oraz dworcem kolejowym w Krośnie Odrzańskim. Te przejazdy są realizacją projektu RailBLu, poprawa dostępności połączeń transgranicznych pomiędzy Brandenburgią a województwem lubuskim. Mieszkańcy zauważają, że powrót połączeń był dobrym pomysłem.
Bo bardzo dużo ludzi jest starszych, yy, którzy nie potrzebują.
Potrzebują jechać, dostać się, tak.
Czyli warto, czyli dobro, tak?
Bardzo, bardzo, naprawdę jesteśmy tak zachwyceni, że tylko już się martwimy, że ponoć tylko do kwietnia.
W momencie rozpoczęcia kursów od razu pojawił się jednak znak zapytania. Podróżni pytali między innymi o to, a gdzie autobusy na dworzec w Krośnie? Sprawdzamy. W tym tygodniu pojawiła się korekta rozkładu widoczna na naszym Facebooku oraz na stronie P K S Zielona Góra.
Bardzo dobre są te przyjazdy, wie pan co, dla takich emerytek jak ja do Krosna nie było się jak ani do lekarza dostać, ani zakupy. Przyjechałam sobie autobusem i wrócę pociągiem autobusem. Do Krosna też ludzie jeszcze może tak nie jeżdżą, bo nie wiedzą, bo to dopiero nie było i nie ma. Zabrali, teraz dali.
Darmowa komunikacja autobusowa na stacje kolejowe w Radnicy i w Krośnie Odrzańskim ma potrwać do dwudziestego pierwszego kwietnia. W ubiegłym roku tego typu kongres odbył się po raz pierwszy. W sierpniu w Drzeńsku Małym byliśmy tam z naszą kamerą i przysłuchiwaliśmy się polsko-niemieckiej dyskusji. Teraz czas na drugą edycję. Sołtysi z obu stron Odry i Nysy Łużyckiej spotkają się na drugim polsko-niemieckim kongresie sołtysów. To już piętnastego kwietnia we wsi Połęcko w gminie Maszewo. Możliwości pozyskiwania pieniędzy zewnętrznych na inwestycje, życie sołtysów po obu stronach granicy i szereg innych tematów. Polscy sołtysi są ciekawi, jak wygląda życie sołtysa i sołectwa po niemieckiej stronie rzeki.
My tutaj graniczymy z Niemcami, więc to jest ważne takie spotkanie. Myślę, że sołtysi nasi tutaj z powiatu wezmą udział w tym jak najwięcej.
Warto być na takich spotkaniach, o czym mówią sami sołtysi.
To są bardzo ważne spotkania, wymiana doświadczeń, Wiele ciekawych rozmów, można poznać wielu ludzi wartościowych, także fajna sprawa i fajnie być.
Kongres sołtysów to także okazja do nawiązania nowych znajomości, także między samymi sołtysami z różnych gmin, a w przypadku tego kongresu z różnych krajów. Dzięki temu można stworzyć niezwykłe połączenie, które być może w przyszłości zmieni się w piękną przyjaźń między sołectwami, a więc mieszkańcami.
Kongresy są bardzo ważne, to jest kształtujące, to jest dla nas, są takie porównania, jak się dzieje w Niemczech i u nas w innych, nawet jest to, jest to na przykład powiat, nie? Ale my nie znamy w sumie tak dokładnie swoich kolegów w innych gminach, także działania tutaj jest takie no, kształtujące, to dla nas to jest bardzo, bardzo ważne, taki kongres sołtysów.
Głównym celem kongresu jest zawiązanie partnerstw polsko-niemieckich w kontekście pozyskania środków unijnych w perspektywie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego siódmego. W kongresie będzie uczestniczyć ponad stu sołtysów z naszego powiatu oraz zaprzyjaźnionych niemieckich samorządów Spree-Neiße i Oder-Spree. Szereg prezentacji, panel dyskusyjny, pozyskiwanie środków. O tym piętnastego kwietnia w Połęcku. Już za kilka dni w Krośnie Odrzańskim będzie można oddać krew i podzielić się tym życiodajnym płynem. Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Krośnie Odrzańskim po raz kolejny chce pomagać i zachęca do tego innych, organizując zbiórkę krwi. To już w najbliższy czwartek, trzydziestego marca. Od godziny dziewiątej będzie można oddać krew na salce w hali sportowej Zespołu Szkół Ponadpodstawowych. Dlaczego warto oddawać krew? Bo może ona uratować czyjeś życie. Krew pełni między innymi funkcję obronną, dostarcza komórkom tlen, odpowiada za transport składników odżywczych do narządów czy utrzymanie stałej, odpowiedniej temperatury ciała. Mimo ogromnego postępu medycyny, tego życiodajnego płynu nie da się w żaden sztuczny sposób wyprodukować. Jeszcze raz przypominamy, najbliższy czwartek, trzydziestego marca, od godziny dziewiątej w Zespole Szkół Ponadpodstawowych. To będzie wielki siatkarski finał w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim. Równie ważne jest to, że w najważniejszym meczu udział wezmą siatkarze S K S Tęczy Krosno Odrzańskie. W sobotę, dwudziestego piątego marca, decydujące starcie w ramach trzeciej Ligi Lubuskiej w siatkówce mężczyzn. Czekają nas dwa mecze. O godzinie piętnastej rozpocznie się mecz o trzecie miejsce. K S Atak Gorzów Wielkopolski zmierzy się z U K S-em trzynastką Zielona Góra. W półfinałowym dwumeczu zespół z Krosna Odrzańskiego był lepszy od siatkarzy z Zielonej Góry, wygrywając oba spotkania.
Pierwsze spotkanie tak naprawdę zadecydowało o tym, jak ten dwumecz się ułożył. Na tamto spotkanie wyszliśmy bardzo zmotywowani, przycisnęliśmy Zieloną Górę, wygraliśmy trzy zero. Cały tydzień rozmawialiśmy o tym, że to jeszcze nie jest koniec, musimy jeszcze tutaj udowodnić swoją wyższość. Pierwszy set pod nasze dyktando, drugi taki widać było, że jesteśmy mocno zestresowani, chyba ciężar też nas trochę przytłoczył, bo my jesteśmy nową drużyną, więc nie mamy takich meczów za dużo za sobą, ale udało się, także jestem bardzo szczęśliwy.
Wisienką na torcie będzie jednak finał pomiędzy S K S-em Tęczą Krosno Odrzańskie a U K S-em Żakiem Krzeszyce. Ten pojedynek zaplanowano na godzinę osiemnastą.
Tak się ułożyło, że Żak z czwartego miejsca wygrał e, swój dwumecz, także finałowy mecz je, będzie w Krośnie Odrzańskim, także bardzo serdecznie zapraszam.
Wspólnie z kapitanem Tęczy zapraszamy na spotkanie, by razem dopingować Krośnian w walce o mistrzostwo. Transmisja z finałów dostępna będzie także na kanale YouTube Ośrodka Sportu i Rekreacji. To będzie naprawdę siatkarska sobota w Krośnie Odrzańskim. Emocje związane z rozgrywkami będą od samego rana. Zanim na siatkarski parkiet wybiegną seniorzy S K S-u Tęczy oraz pozostali uczestnicy turnieju finałowego o mistrzostwo trzeciej ligi w siatkówce mężczyzn, to wcześniej halę sportowo-widowiskową przy ulicy Pułaskiego przejmą dzieci. Przed młodymi siatkarzami drugi turniej eliminacyjny do ogólnopolskich mistrzostw w minisiatkówce o Puchar Kinder Joy of Moving. Po raz kolejny w krośnieńskiej hali zagrają zespoły w turnieju trójek chłopców. Przypomnijmy, pierwszy turniej eliminacyjny odbył się na początku marca. W zmaganiach wystartowało czternaście zespołów, a najlepszymi okazali się zawodnicy pierwszej drużyny z Krzeszyc. Drugie miejsce zajęli gospodarze, czyli S P Trójka Krosno Odrzańskie. Drugi zespół z Krosna Odrzańskiego zajął piąte miejsce. I ten drugi turniej eliminacyjny do ogólnopolskich mistrzostw w minisiatkówce startuje w sobotę dwudziestego piątego marca o godzinie dziewiątej trzydzieści w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jedna jaskółka wiosny nie czyni, lecz bocian już tak, a tych wiosennych smaczków w ostatnim tygodniu było kilka. Za nami początek astronomicznej, kalendarzowej, a także piłkarskiej wiosny na lubuskich boiskach. Do gry po zimowym śnie wróciła Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie. Okazał się to być trudny początek wiosennej batalii o grę w czwartej lidze. Zespół z Krosna Odrzańskiego, czyli wicelider zielonogórskiej klasy okręgowej po rundzie jesiennej, w szesnastej kolejce zmagań rywalizował z tracącym zaledwie jeden punkt do Krośnian zespołem Błękitny Hołobok. Można więc użyć określenia, że to było starcie o sześć punktów. Już od samego początku mecz lepiej ułożyli sobie gospodarze, prowadząc do przerwy dwa do zera. To i tak nisko, bo Błękitni Ołobok nie wykorzystali dwóch rzutów karnych.
Po przerwie Tęcza próbowała wrócić do gry. Bramkę na dwa do jednego z rzutu karnego zdobył Radosław Rakociński. Później jednak druga żółta, czyli czerwona kartka dla bramkarza Tęczy i mecz trzeba było zakończyć w osłabieniu. Błękitni Ołobok zdobyli jeszcze dwie bramki i tym samym wygrali bardzo ważne spotkanie cztery do jednego. Przy okazji przeskoczyli oni w tabeli zespół z Krosna Odrzańskiego. Tęcza spadła na trzecią pozycję w lidze i ma tyle samo punktów co czwarty w tabeli Dozamet Nowa Sól. W siedemnastej kolejce Tęcza na wyjeździe zmierzy się z Wiktorią Szczaniec, czyli piątym zespołem ligi. Między drużynami jest zaledwie punkt różnicy. Wygląda więc na to, że Krośnian czeka kolejny trudny pojedynek. To spotkanie już w najbliższy weekend, w niedzielę dwudziestego szóstego marca o godzinie czternastej w Szczańcu. Po ciepłym piątku chłodniejszy weekend. Termometry wskażą jedenaście stopni zarówno w sobotę, jak i niedzielę. W nocy plus siedem. Co pewien czas spadnie przelotny deszcz, a na niebie będzie sporo chmur. Trochę więcej słońca w niedzielę do południa. Wiatr będzie słaby z południowego zachodu.